Chcesz różowego pączka? To naprawdę łatwe do zrobienia. Nasi kucharze zrobią to w kilka sekund, obiecuję. Brian, powinieneś robić pączka, a nie jeść nutellę. Pospieszcie się i zaczynajcie, zanim mała Kate znowu zacznie płakać. Co tam trzeba zrobić? Pączka? Prościzna. Zaraz zrobię jej mój popisowy pączek z Oreo. Muszę tylko pokruszyć ciastka na pył. Pomoże mi w tym młot pneumatyczny. Zaraz zmiażdżę wszystko na okruchy. Och, ciężko zapanować nad tym urządzeniem. No i gotowe. A kto to? Przepraszam, panie budowniczy, to chyba twoje. Witam, piękne panie. Teraz wsypujemy wszystko do miski i wlewamy tam nutellę. Następnie będę potrzebował kolejnego fajnego narzędzia. Mojego palca. Wszystko mieszamy. Wspaniale. To jest takie pyszne. Babciu, chcesz spróbować? Ej, nie trzeba było, jeszcze nie polizałem. A teraz wlewamy wszystko do maszyny do pączków. Myślę, że będą niewiarygodnie pyszne. No, troszkę nasypiłem, zdarza się. No dalej, wytrzyj to wszystko. No już, już, już. A w międzyczasie zrobię moje pączki. Mój opiekacz już się nagrzał, więc wlewamy ciasto. Szefowo, a co tam u ciebie? A ja mam piękne i pyszne pączki, tylko spójrzcie, jakie są puszyste i apetyczne. Ale to jeszcze nie wszystko. Muszę je udekorować złotymi piankami marshmallow. To będzie niewiarygodnie pyszne. A tak pączki wyglądają jeszcze bardziej apetycznie. Ale to nadal nie wszystko. Z wierzchu ozdobię moje kanapki z pączków złotem. Podoba wam się? A ty co masz, babciu? Moje pączki też są gotowe. Zaraz pokażę moje piękności. Nie trzeba do nich niczego dodawać, wystarczy cukier puder i mamy to. A co tak śmierdzi? Brian, coś tam się pali. O kurczę, moje pączki się troszkę podpiekły. Są takie czarne, bo są spalone, czy dlatego, że są zrobione z Oreo? Dobra, dodam trochę kremu z pianek i poleję je syropem truskawkowym, żeby nie śmierdziały spalenizną. A teraz dodam moje ulubione czekoladowe cukierki Maltesers. Siostra za nimi szaleje. No dobra, Kate, pączki na ciebie czekają. Co by tu wybrać? O tak, chcę te. Uj, a co ja mam w ustach? Blech, za dużo złota. Nie lubię czegoś takiego. Co jeszcze jest? O, jakie słodkie pączki. Bardzo mi smakują. A co tu jest? Wow, te pączki wyglądają tak apetycznie. To także moje ulubione słodycze. To jest takie dobre. Rewelka. A jak smakuje? Wyśmienicie! Przyznaję zwycięstwo mojemu bratu.
O tak, udało mi się! Zrobiłem najlepsze pączki! Chcę gofry. Moja wnuczka chce pyszne gofry. To bułka z masłem. Zacznijmy od ciasta. Troszkę mąki i jajek. Hop. A teraz troszkę masła. Kładziemy je do miski. Ups, gdzieś odleciało. Dziękuję, szefowo. A teraz troszkę cukru i mleka. O, jakie smaczne mleczko. A teraz wszystko mieszamy.
Yes.
Hop, hop, hop. No, nieźle mi to idzie. Babciu, chlapiesz, przestań!
Whatever.
A ja potrzebuję skittlesów. Będę miała niesamowite gofry ze skittlesami. To będzie pyszne. Nieźle to wymyśliłaś, szefowo. A co ja mam zrobić? W ogóle nie wiem, jak zrobić gofry. Gdzieś tu miałem w plecaku troszkę makaronu. To nie to. O, mamy! Mój pyszny makaron Pringles. Zaraz zrobię z niego gofra. Wystarczy włożyć go do gofrownicy i gotowe! Dodam troszkę keczupu. Myślę, że ta buźka rozśmieszy Kate. Mam wszystko gotowe! Moje gofry też są gotowe. Wyciągam i układam jeden na drugim. Dodam troszkę syropu klonowego. No jak pysznie to wygląda. A ja potrzebuję syropu truskawkowego. Wleję troszkę do szklanki w kształcie serca. A oto mój gofr zrobiony ze Skittlesów. Wstawiamy do szklanki i gotowe. Kate, możesz próbować. Wow, ile tu pyszności! A to wygląda niesamowicie. Muszę szybko spróbować. Wow, jakie pyszne! A co tu jest? Mój ulubiony syrop truskawkowy. Super! A co my tu mamy? Te gofry na pewno przygotowała babcia. Nie pierwszy raz będę je jadła. Bardzo dobre. Och, już jestem pełna. Ale wciąż mam gofry mojego brata do spróbowania. Nie są takie słodkie. To makaron. Super! I z keczupem są bardzo smaczne. Objadłam się. Niedobrze mi. Wygrywa szefowa. Wiedziałam, że wygram. Moje gofry są najlepsze. Teraz chcę płynnego cukierka z coli. Nie mogę się doczekać waszych niesamowitych dań. Najłatwiejsza rzecz na świecie! Zaraz przygotuję coś odlotowego. Potrzebuję pustej butelki po coli. Och, udało się! Przepraszam. Teraz musimy napełnić butelkę syropem kukurydzianym. Potrzebujemy go bardzo dużo. Wspaniale! A teraz troszkę cukierków Nerds. Rozumiesz, babciu?
<laughs> A, super! A teraz? Oj, coś poszło nie tak. Ej, puszczaj! Aj! Nic mi nie jest. Trochę się potłukłem, ale udało mi się wymieszać cukierka. A teraz musimy to wszystko zamrozić. Nie boimy się zamrażać na amen, żeby cukierek był niesamowicie pyszny. Babciu, fajne, co? Nie, te wasze cukierki są wszystkie szkodliwe. Lepiej zrobię je z miodu zamiast coli. Będą o wiele zdrowsze. Szefowo, a ty co zamierzasz zrobić? Wpadłam na genialny pomysł. Ten przepis na pewno zasmakuje naszej dziewczynce. Wystarczy wlać kolę na patelnię, dodać sporo żelków o smaku Coca-Coli, no i wymieszać. Mój cukierek już jest gotowy. Jej, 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 jakie zimne! Ręce mi całe zamarzły. A ja właśnie będę potrzebowała miski z lodem. Muszę tu wlać troszkę ciekłego azotu. To zdecydowanie wzmocni działanie lodu i będę w stanie zamrozić mojego cukierka znacznie szybciej. Cudownie! Teraz wlewamy zawartość patelni do butelki i możemy włożyć to wszystko do miski z lodem. Tylko spójrzcie, co robi chemia. Butelka natychmiast zamarzła. Babciu, nie dotykaj. Chcesz, żeby twoja ręka zamieniła się w lód? Próbuj, Kate. Wow, to wygląda nawet lepiej niż sobie wyobrażałam. Spróbuję cukierka z butelki w kształcie misia. Wygląda słodko. Ojej! To miód! No taki sobie. A co my tu mamy? O rany, jakie zimne, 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 zimne! Dobra, muszę coś wymyślić. Tak lepiej. Tylko jak mam wyciągnąć stamtąd cukierka? No dalej, wyłaź! Udało się. Pyszny. A co zrobił brat? Wygląda fajnie. Wow, ale ekstra! Bardzo smakuje mi ten cukierek. Braciszku, wygrałeś. Hurra, wiedziałem, że jestem najlepszy! A teraz chcę jajka. Tylko zróbcie mi coś naprawdę pysznego. Szefowo, zdecydowanie powinnaś sobie poradzić. Dla babci to też nic trudnego. A braciszek coś wymyśli. Zaczynajcie. Zaraz, zaraz, muszę wlać troszkę oleju. Ej, no wylewaj się! No dalej! Ups, przepraszam. Babciu, to bolało! Dobra, teraz rozbijamy dwa jajka. Przepraszam, babciu, po prostu dałem się ponieść gotowaniu. No nieźle mi to wychodzi. Muszę natychmiast zrobić coś jadalnego, bo po jajkach od Briana można trafić do szpitala. Patrz, jak to się robi. Jak tak można? Wszystko się spaliło. Zaraz to naprawimy. Zrobię jajka z płynnego kremu marshmallow i brzoskwini.
Aha.
No i co, czy to przypomina jajka? Myślę, że tak. Moje jajka też już są gotowe. Wspaniale, trzeba dodać troszkę świeżych warzyw i ziół. Wasze jajka wyglądają zbyt prymitywnie. Zaraz wam pokażę, jak zrobić jajka takie jak w restauracji. Nie będą w klasycznym kształcie, ale w kształcie... Ej, gdzie moja foremka? Brian, to mój smok. Okej, wlewamy czarną masę i smażymy. Teraz robimy oczy i ogień. Ten smok jest taki słodki. Kate go pokocha. Dodam więcej szczegółów. Polanę, gdzie będzie mieszkał smok. Nie musicie nic mówić, wiem, że moje danie jest idealne. A co powie Kate? Wow, tyle tu pysznych rzeczy! Kusi mnie, żeby spróbować tego smoka. O rany, jaki fajny! Bardzo dobry. A co my tu mamy? Pomidorki! Uwielbiam je. Pyszka. A jajka? No, zwykłe jajka. A co tu jest? To przecież brzoskwinia! Fajny pomysł! Żółtko z brzoskwini. A to co?
Aha!
Krem z pianek, super! Zwycięża braciszek! Gratuluję! Po raz kolejny wygrałem! Mam prawdziwego farta! Dziewczynka skończyła rysować. Co chcesz zjeść? Ona chce pankejki. Zrobicie? Wszyscy gotowi? Widzę, widzę, nawet babcia. Oj, babciu, czy wszystko w porządku? Nic nie złamałaś? Dobrze, moje ciasto jest już gotowe. Tak czułam, że będę robić moje popisowe pankejki. Zaraz napieczemy stosik. I nakarmimy moją ulubioną wnuczkę. Co za zapach. Voila, gotowe. Teraz dodamy coś słodkiego, aby dziecku na pewno się spodobało. Mój ulubiony syrop klonowy. Dam go więcej i masełko. A ja zrobię tęczowe pankejki. Mam tu ciasto we wszystkich kolorach tęczy. Oj, niebieski coś się nie leje. Gdzie ty jesteś? Hop, hop. Hop. Ojej, jestem cała w cieście. Wszystko w porządku, nie martwcie się, zaraz to wytrę. Mogę kontynuować pieczenie. Dobra, oto pierwszy placuszek, idealny. Co to za tęcza bez jednorożca? Zgadza się, nijaka. Skończyłam piec. Babciu, co myślisz? Pięknie.
Kurczę, nie mogę znaleźć mojego czarnego barwnika. Nie ma go tutaj. Rączka. O, już tu jesteś. I przyniosłeś mój barwnik. Dzięki. Świetnie, dajemy kilka kropel. I gotowe. Teraz nabieram ciasto do strzykawki. Dzięki temu rysowanie jest łatwiejsze. I zrobię przerażającą pajęczynę z pająkami. Cudownie. Jakie słodziaki. Dekorujemy talerz świeżą krwią, to znaczy syropem truskawkowym. Układamy pajęczyny i moje urocze pająki. Myślę, że to arcydzieło. Wow, Wednesday! To wyszło naprawdę upiornie, to znaczy oryginalnie. Wszyscy gotowi? Kochanie, pospiesz się i spróbuj, póki jest gorące. Okej, co my tu mamy? Jakie wszystko jest piękne. Oj, czy to są prawdziwe pająki? O matko! Nie, to pankejki. Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć. Może smakują lepiej niż wyglądają. Pająki są słodkie i niestraszne, kiedy są jadalne. Pyszka. Co będzie dalej? O, cały stosik pancake'ów z syropem. Rewelka. Trzeba jak najszybciej ich spróbować. Smaczne, słodkie. Niam, niam. Co będzie następne? Wow, to pancake z jednorożcem. I tęczą. Wiu, wiu, wiu. Leć, mój jednorożcu, prosto do mojej buzi. To jakaś magia.
All right, all right, all right.
Zwycięstwo należy do jednorożca. Gratulacje. Enid, gratulujemy. Chcę frytki. Zrobicie mi? Jestem taka głodna. Nie musisz się martwić, w kuchni pracują profesjonaliści z doświadczeniem, prawda, babciu? Tak, dokładnie tak. Co się dzieje? Skąd się biorą te obierki? Enid, słońce, możesz być ostrożniejsza. Jestem cała w resztkach ziemniaków. Enid, no nie mogę się na ciebie gniewać, jesteś taka słodka. Pomóc ci? No to daj. Zaraz to zdejmiemy. Zostało tylko troszkę. Proszę. Dzięki, babciu. Teraz pokroję je specjalnym nożem. Zobacz, jakie ładne ziemniaki. Karbowane. <laughs> Wpadłam na szalony pomysł. Chcę zrobić kolorowe frytki. Fajnie, prawda? Będę miała fajne tęczowe frytki. Moja siostra na pewno nigdy wcześniej takich nie widziała. Gotowe. Pozostało tylko usmażyć je na patelni. Mam patelnię, olej i kuchenkę. Łączymy je i mamy frytkownicę. Ale ekstra. Tak sprawnie mi to idzie, że myślę o zostaniu szefową kuchni.
Pasowałaby mi czapka kucharska, na przykład tęczowa. Moje frytki są gotowe. Enid, jesteś taka zdolna. To wyszło naprawdę dobrze. Ja też już smażę ziemniaki. Mam zwykłe frytki, niebarwione, ale też bardzo smaczne. Chrupiące, trudno się powstrzymać. Polejemy je odrobiną keczupu. Pyszne. Moje frytki też są gotowe. Można je przełożyć na talerz. Teraz je pokolorujemy. Ups, trochę się pobrudziłam. Czarny zdecydowanie mi pasuje, ale nie jestem jeszcze gotowa na nowy styl. Chciałam pomalować na czarno ziemniaki, a nie siebie. Mam prawdziwe frytki z piekła rodem. Teraz pozostało już tylko wykończenie. Voila! Chyba nie myśleliście, że to będą tylko czarne frytki. To pająk Klaus. Kochanie, ziemniaki są gotowe. Spróbuj. Wow! Ale fajne ziemniaczki! Wednesday znowu postanowiła mnie przestraszyć, ale już się nie boję. To pajączek z ziemniaków. Jest super pyszny. Nie mogę się zatrzymać. A co my tu mamy? To zwykłe frytki z keczupem, ale też są dobre. I to bardzo, bardzo dobre. Niesamowicie dobre. A to od razu przyciąga uwagę. To tęczowe frytki. Zawsze o takich marzyłam. Nawet moje zęby zmieniły kolor. Najadłam się. Tęczowe frytki wygrywają. Wow, Enid, znowu wygrałaś. Gratulacje, brawo. Dziewczynka już kończy swój rysunek. Co tym razem? Chcę burgera. Super, wszyscy gotowi? Oczywiście, że gotowi. Zrobię najlepszego burgera w życiu mojej wnuczki. Podpiekę bułki. Dodam słodkiego pomidora, pokroję go oczywiście w krążki. I mielone mięso. To bardzo ważne, aby zrobić kotleciki z dobrego mięsa. W porządku. I można zacząć składać. Bułka, zielona świeża sałata, na niej soczysty kotlet, ser, pomidor i przykrywamy to wszystko drugą bułką. Hurra, wszystko gotowe.
Oj, daj spokój, Enid, to zwykły burger, nie ekscytuj się tak. Ja też mam pomysł. Te bułeczki wyglądają tak sobie. Zrobię coś smaczniejszego. Pączek. Dodam trochę słodkiego syropu truskawkowego na wierzchu. W moim burgerze najważniejsze będą słodkości. Moja siostra uwielbia wszystko, co kwaśne, słodkie i pyszniutkie. Więc zrobię coś takiego. Słodycze są najważniejsze. Okej, zostało tylko dodać pianki. Pyszne. Takie apetyczne i słodkie. Żebym tylko sama nie zjadła tej cukrowej bomby. No i kończymy. Mamy to. Okej, moje czarne bułeczki też są gotowe. Teraz położę na nie ser. Kotleta z czerwonego mięsa. Więcej sera. No i więcej krwi. Oj, nie, to znaczy keczupu. Tak, tak, keczupu. Dobrze, możemy przykrywać. I nie zapominamy o dodatkach. Chips będzie służyć jako język dla mojego burgerowego potwora. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Nie musicie się go bać, on was nie zje, nie ma nawet buzi. Chcesz zabrać moje żelkowe oczy? Tak bardzo ich chciałam. Dzięki, Rączka. Załatwiłeś mi żelkowe oczy. Tobie też pasują, ale mój burger potrzebuje ich teraz bardziej. Zrobiłam strasznie słodkiego burgera. Jesteśmy gotowe do degustacji. Burgery wyglądają niesamowicie. Od którego zacząć? Zacznę od tego dziwaka. Jest przezabawny. I bardzo smaczny. Co następne? No właśnie, ten burger wygląda dokładnie tak, jak go narysowałam. Powinien być dobry. Spróbujmy. Fuj! Okropna cebula! Nie będę tego jadła. Babciu, ja przecież nie lubię cebuli. Dobrze. Został ostatni i najbardziej kolorowy. Chciałam z kotletem, ale pianki też są dobre. Słodkie i pyszne. Nie mogę wybrać, więc zdecyduję wyliczanka. Zwycięzcą jest ten przerażająco dobry burger. Ma też żelkowe oczy. Tak, to na pewno zwycięzca. Wednesday, gratulacje. Czy to cię cieszy? Wow, no dalej, Wednesday, uśmiechnij się szeroko. Szkoda, masz na pewno piękny uśmiech. Chcę kakao, zrobicie? Wszyscy są gotowi? Super, mam nadzieję, że wszystkim wyjdzie pyszne i dziewczynce będzie smakowało. Kto zacznie? Zaraz wymieszam w garnku kakao i mleko. Powinno wyjść super pyszne kakałko. Dodamy troszkę czekolady.
Napój czekoladowy. Moje kakao może być tylko w kubku z moją twarzą. Od razu lepiej. Niech wszyscy wiedzą, kto tu jest numerem 1. Babciu, naprawdę jesteś najlepsza, ale ja będę miała również dobre kakao. Znalazłam naprawdę pyszne czekoladki, wrzucę je do garnka i oczywiście dodam troszkę cukru. Szczyptę.
Okay.
Ups, sam się wysypał. A teraz otworzę mleko. Ojej, rozlało się. Ale zostało jeszcze troszkę dla kakao.
Okay.
Dobrze, nie mogę zostawić go w białym kolorze. Muszę dodać troszkę niebieskiego, jak niebo. Spójrzcie, jak pięknie. Żółty krem będzie idealnie pasować. Ozdobimy nim szklankę. Dodamy kolorową posypkę. I wlejemy nasze błękitne kakao. Fajnie? Myślę, że jest super. Sis będzie zachwycona. Jeszcze więcej słodyczy i dekoracji. Co o tym sądzicie? Wspaniale. Skończyłam. Rączka, widziałeś ten kolorystyczny koszmarek? Z kim ja tu pracuję? Myślę, że wiesz, jakie ja zrobię kakao. Do mojej ulubionej szklanki wleję ciemne jak ropa kakao. Dodam paskudne ozdoby i robaczki. Ale żelkowe. Nie będę wszystkich straszyć. Gotowe. Skoro wszyscy są gotowi, próbujmy. Kochanie, już czas. Tak, super, jestem gotowa. Wygląda bardzo apetycznie. To kakao jest takie kolorowe. Na pewno zrobiła je Enid. Pyszne. Mmm. A to kakao zrobiła moja ulubiona babcia. Kakao babci jest zawsze pyszne. Oj, a to znowu Wednesday i jej ulubione czaszki. Spróbujmy. Żelki z kakao są pyszniutkie.
Okay.
Ale muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram to. Enid znowu Mamusiu, kup mi czekoladkę. No kto tam tak hałasuje? Jest dopiero 2:00 po południu. Chwileczkę! Czy to już 31 października? To znaczy, że zaczyna się upiorny okres, kiedy mogę sobie pożartować z mojej siostry Jane. Pierwszym psikusem będzie duch z balonika i białego prześcieradła. Muszę mu narysować przerażającą buzię.
Bu! I co wy na to? Straszny? No to lecimy! Musimy być bardzo, bardzo cicho. Bu! Moja siostrzyczka słodko śpi. Powieszę ducha tuż nad jej głową, aby był pierwszą rzeczą, którą zobaczy, gdy otworzy oczy. Po duchu zauważy swoje ręce i będzie miała na nich paskudne rękawiczki ogra. Ha! Będzie chciała wstać i mnie znaleźć, ale nie zajdzie daleko, jeśli pod stopami jej rozsypie kolorowe cukierki. Następnie najfajniejsza część, zielony slime na tacy. Wpadnie w niego twarzą. To będzie mega zabawne. A teraz ostatni szczegół. Ceglana ściana w wejściu. Zaczynamy dobrą zabawę. Och, co za piękny poranek. O rety! Co to za potwór? A może to ja jestem potworem? To tylko rękawiczki. Ojej! To na pewno Ben. Zaraz się przewrócę. Fuj! Mam nadzieję, że to nie smarki. Dosyć tego, Ben, zaraz oberwiesz. Już po ciebie idę. Co to takiego? Kiedyś tu było przejście. A, to tylko tapeta. Dzień dobry, siostrzyczko! Szczęśliwego Halloween! Co z tobą? Wstałaś lewą nogą? Jakie fajne show! Nie mogę oderwać od niego oczu. Trzeba coś zjeść na śniadanie. O, mleko! Akurat mamy tu płatki śniadaniowe. Świetnie! Jane jest tak pochłonięta nowym show, że nie mogę się powstrzymać przed zrobieniem jej psikusa. Wsypujemy wszystkie słodkie płatki na mój talerz. A dla mojej siostry mam coś ciekawszego. Obrzydliwe robaki. Przesypujemy je do pustego opakowania po płatkach i dajemy Jane do spróbowania. Mam nadzieję, że to śniadanie jej zasmakuje. Okej, można serwować. Hej, siostrzyczko, przygotowałem ci wszystko na śniadanie. Oto twoja miska, mleko i płatki. Trzymaj łyżkę. Smacznego, sis! O, to takie słodkie, braciszku, dziękuję. Od samego rana oglądam nowy program, nie mogę się oderwać. To naprawdę super show, nawet nie jadłam jeszcze śniadania, a wiesz, że uwielbiam płatki z mlekiem. Okazuje się, że byłam naprawdę głodna. Jak pięknie pachnie. Fu, to obrzydliwe. Ben! Ha, zjadłaś robaki na śniadanie. Nazwę cię miłośniczką robali. Wpadłam na fajny pomysł, żeby zrobić bratu psikusa. Zrobimy sztuczny stół z czarnym obrusem z dziurą na głowę. Stawiamy wiaderko na popcorn.
Wsypujemy go i robimy przerażający makijaż, żeby go przestraszyć. O, całe wiadro popcornu, super! Idealnie na seans z fajnymi filmikami. Śmieszny moment. Wszystko wygląda podejrzanie oczywiście, ale popcorn wygląda pysznie. Aj, co to mnie ugryzło? Jestem popcornowym potworem, nie możesz jeść mojego popcornu! Nie zjadaj mnie! Wpadłem na nowy fajny pomysł na psikusa. Niedawno przyszła do mnie sztuczna ręka, a Jane właśnie dekoruje pokój na Halloween. Będzie zabawnie, jeśli przypadkowo ją sobie przewiercę. Muszę tylko założyć ją na miejsce. Idealnie. Idę pomóc siostrze. Jane, co ty robisz? Pomogę ci. Przyniosłem ze sobą narzędzia. Wywiercę dziury w ścianie na gwoździe w sekundę. Oj, zaswędziało mnie w nosie. O nie! Moja ręka! Przewierciłem sobie rękę! Ojej! Czy to naprawdę ręka Bena? To sztuczna ręka! Jest niezły w robieniu żartów, ale odegram się. Zrobię mu psikusa ze sztucznym mózgiem. Potrzebuję do tego zakrwawionych bandaży i sztucznej krwi. Teraz ukryję wszystko pod peruką i lecimy go straszyć. Dlaczego Wednesday wzięła nóż? O rany, oglądanie horrorów przed snem to zły pomysł! Co będzie dalej? O, Jane, przyszłaś obejrzeć ze mną filmik? To moje ulubione chipsy, co? Nie chcesz się podzielić? To pociągnę cię za włosy. Co się dzieje? Jane, masz mózg na wierzchu! Pomocy! Uciekaj, uciekaj, braciszku. Mam nowy pomysł, jak wkręcić Bena. Wyrzeźbię w dyni przerażającą twarz, która na pewno go przestraszy. Tu będą oczy. A tu usta. Świetnie. Do środka włożę świeczkę i gotowe. Teraz naszego dyniowego potwora umieszczę pod łóżkiem Bena. W ciemności ta twarz wygląda jeszcze straszniej. Ale to nie wystarczy. Trzeba zostawić krwawe ślady stóp, tak jakby pod łóżkiem ukrywał się potwór. A teraz wiejemy, zanim Ben tu przyjdzie. O, mój ulubiony kawałek! O tak! A to jest mój ulubiony moment! Juhu! A co to za ślady? Dlaczego prowadzą pod moje łóżko? Boję się! Kto jest pod łóżkiem? O mamo! Pod moim łóżkiem jest potwór!